Wtedy właśnie wystąpili prorocy Aggeusz i Zachariasz, syn Idą, i ogłosili Żydom w Jerozolimie i w Judei proroctwo w imieniu Boga Izraela, który czuwał nad nimi. Wówczas Zorobabel, syn Szarlatiela i Jozue, syn Josadaka, podjęli na nowo pracę przy budowie Domu Bożego w Jerozolimie, zachęceni przez proroków Boga, którzy im towarzyszyli. Ale zaraz przybyli do nich na namiestnik prowincji trans Szetar Boznaj i inni urzędnicy z zapytaniem, kto wam pozwolił budować ten dom i wykładać jego ściany drewnem. Pytali ich także, jak nazywają się budowniczy znoszący tę budowlę. Ale opatrzność Boża czuwała nad starszyzną żydowską tak, że mogli nadal pracować. Tamci jednak wysłali doniesienie do Dariusza i otrzymali w tej sprawie jego odpowiedź. Oto odpis listu, który Tetanej, namiestnik prowincji trans i Szeterboznaj oraz urzędnicy prowincji perskich za Eufratem wysłali do króla Dariusza. W swoim doniesieniu tak napisali: Królowi Dariuszowi wszelkiej pomyślności. Niech będzie królowi wiadomo, że udaliśmy się do prowincji judzkiej do domu potężnego Boga. Dom ten jest odbudowywany z kamienia ciosanego, a ściany wykładane są drewnem. Prace są wykonywane gorliwie i sprawnie postępują naprzód. Spotkaliśmy ich starszyznę i zadaliśmy im pytanie, kto pozwolił wam budować ten dom i wykładać jego ściany drewnem? Pytaliśmy ich także o ich imiona, by cię o nich poinformować i przesłać listę mężczyzn, którzy im przewodzą. Na to oni odpowiedzieli: My jesteśmy sługami Boga Nieba i Ziemi i odbudowujemy jego dom, który stał tu przez wiele lat od zamierzchłych czasów, a wybudował go i wykończył wielki król Izraela. Ponieważ przodkowie nasi rozgniewali Boga Niebios, on wydał ich w ręce króla Babilonu, chaldejczyka Nabuchodonozora, który zburzył ten dom, a jego lud uprowadził do Babilonu. Lecz Cyrus, król Babilonii, w pierwszym roku swego panowania wydał polecenie, aby odbudować ten dom boży. Co więcej, wszystkie złote i srebrne naczynia z domu bożego, które Nabuchodonozor zabrał ze świątyni w Jerozolimie, i umieścił w świątyni w Babilonie, król Cyrus kazał wziąć ze świątyni w Babilonie i przekazać niejakiemu szerzbassarowi, którego mianował namiestnikiem. Król dał mu następujące polecenie: Oto naczynia, weź i zanieś je osobiście do świątyni w Jerozolimie. Dom Boga niech będzie odbudowany na swoim dawnym miejscu. Wówczas ów Szeszbasar przybył i położył fundamenty domu Bożego w Jerozolimie. Od tego czasu trwa budowa aż do dzisiaj i nie jest jeszcze dokończona. A zatem, jeżeli król uzna to za właściwe, niech poszukają w archiwach królewskich w Babilonie, czy rzeczywiście istnieje dokument króla Cyrusa zezwalający na odbudowę tego domu Bożego w Jerozolimie. I niech decyzja w tej sprawie zostanie nam przesłana.